Cześć! Ta rolka miała być o mojej wieczornej pielęgnacji, ale słuchajcie, zrobiłam sobie fryzurę na cebulę, bo gdzieś mi się zapodziała moja opaska do włosów. I zobaczcie, nie musiałam Wam to pokazać. Pełno na moich zakolach nowych włosków, baby hairów. Tak działa, moi drodzy, ten kolagen. Od trzech miesięcy piję jedną miareczkę dziennie tego specyfiku i działa mega. Już nie wspomnę, jak wygląda cera, ale zobaczcie, jak wyglądają włosy. Moje włosy nigdy nie rosły tak szybko. Zawsze nie potrafiłam ich zapuścić. Natomiast zobaczcie dzisiaj, zobaczcie, co się dzieje. Sztos! Jak firma coś wypuszcza, słuchajcie, jak Mary Kay coś wypuszcza na rynek, to to jest najwyższej jakości. Kolagen. Kolagen rybi. Ale z czym? Słuchajcie, z witaminą C, która powoduje e, zwiększenie produkcji kolagenu, czyli pobudza ten kolagen jeszcze bardziej, i biotyna na skórę, na paznokcie, na włosy. Dziewczyny, ta bomba witaminowa naprawdę działa. Serdecznie polecam. Jeżeli się zastanawiacie, który kolagen wybrać, na rynku jest ich naprawdę pełno, ten polecam Wam z ręką na sercu.